No witam was, synki dziołszki, z tej strony Pawo. Witam was w kolejnym odcinku Lola. Zagromy se P V P na dużej mapie. Trzeba coś urozmaicić, pozmieniać, żeby nie było ino tego aramka. Kuźwa, ja tu muszę se zmienić, bo ja nie lubię. Ty, czekaj. Dobra. Co tu ja mam? Gwarantowane? Pozycja drugorzędno. Jako z... Dżungla. Dobra, jo, bo ja lubię w dżungli czasami połazić. No trzeba to zmienić, bo to... Czy to ja? W pierwszej kolejności dżungla, później jakiś tam inny poziom, kajś linię, jeśli o linię chodzi. Powiem wam, że ja miał zawsze bida z tym, żeby ogarnąć, kiedy czemp jest na jako linia dobry, a tutaj se cykniesz, pykniesz i przy wyborze masz tych czempów, co się nadają, czy do dżungli, czy to na bota i tak dalej, nie? Także tu je, to, tu jest ten plus. Mi to ogólnie bardzo pomogło, żeby tam później się nie darli po mnie, że kogoś ty wziął. Wiecie jako nie, bo ja se tak gram rekreacyjnie bardziej niż, niż żeby na jakiś tam kurwa championship przyjechać gdzieś do Katowic czy coś, żeby to... Wiecie jako to jest, nie? Jeżeli któryś ma z was ochotę pograć, a gra na telefonie jak ja, piszcie śmiało, spiknymy się. Oczywiście pamiętajcie, że ja ino grom w piątki po robocie. No niestety takie życie. Dobra, obejrzymy, kogo my tu mamy do tej dżungli. Tu ogólnie trzeba i tak patrzeć na prze-, nie na przeciwników, ino na swoja drużyna, bo wiecie jako to jest, nie? Dobrze, że tu nie ma ranked, bo już bym miał bluzgi, że jeszcze nie wybrałem kurwa postaci. Hmm. Rosę chyba Trynda wezna na dżungla. Ale na dżungla jest też dobry. To kiedyś grał chyba tym o Nautilusem, on jest też dobry. A w późniejszym etapie on się przyda. Chociaż ten Trynda. Hmm. No my jeszcze... Kuźwa, już mi nie do czasu, dobra. Niech będzie ten Nautilus. No ja będę miał bidę później wziąć jakiegoś smoka czy coś, bo... No i oni mam damage'u takiego, wiecie o co chodzi, nie?
Dobra. Kuźwa, ty, on se, patrz, Trynda, on se pójdzie na dżungla. Ja nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle, żeby były dwa Tryndy, czy nie. To jakoś się, jakoś się to wykluczo, ja? Że jak ja bych wybrał, to on już nie może, czy jako to? Bo gdzieś tak jest, że nie możesz dwóch tych samych czempów, ale to chyba coś mi z Arama zostało. Ta wiedza. To chyba na Aramie nie ma. Nie ma tak, że ty możesz tego, no nie wiem, chyba gdzieś mi się coś tak obiło o pysk, że w jakiejś tam grze nie występuje dwa razy ten sam czemp. Nie wiem, może to pitole głupoty. Ja wiem, że odwrócona mapa, lustrzane odbicie i tak dalej. Zabijaj stwory, aby zdobyć dodatkowe złoto. Ja, bierzemy to. Ja, no czym ja mam dupać tu? Ja se pójdę na blue najpierw. A może zrobimy taką akcję, że ja se pójdę po blue do przeciwnika, co? Ha! Ciekawe, czy to wypali, ty. Patrz, jak on flesznął, ty. No jaki harpagan, on się nie umie doczekać. Będzie tu który? Trynda mo, Trynda mo A D. To on będzie dupą tam tego reda. A ja se mu tu skrze. Umiejętnie. Jeżeli zdąża w ogóle, nie? No obejrzymy. Jak Trynda będzie w dżungli, a przypuszczam, że jest, bo... A nie, Trynda jest na dole. To kto tam po, po reda poszł? Ty, kiedy tam po reda poszł? Patrz! A to ta tu jest! Ha! Kuźwa, nie mam warda, żeby ci postawić, ty. Kuźwa, już się teraz wy... ten Kajo ida w ogóle. cztery zero. Kuźwa, kolejny mecz z przewagą. Nie widzi mi się ten mecz w ogóle. W... Aha, jo tam... Kuźwa, jo tego warda tam przy tym blue postawił, żeby on... Nikt mi tam nie podlos. Ja, ale jej głupi. Dobra, lecimy tu na dół teraz. Kuźwa, te cieploki tu. Te creepy to nierobię prze przerażają. We wcześniejszych wersjach Lola to, to były jakieś wilczki, jakiś golemik, a to jakiś, nie wiem, ślimory. Co to jest w ogóle? To nie ma oczu, nie ma nic. Tego reda dam radę czasnąć? No oczywiście, że dom.
Muszę się szybko farmić, bo... Kuźwa, ten... Jakby nie patrzeć, to ten Nautilus moje jebnięcie, nie? Tak się wydawało.
Top turret is under attack.
Kuźwa, muszę iść na górę im pomóc moim czempionom.
Enemy slain. Ally slain.
pięć dwa, ny, odrabiają straty. Tu G z tym Veigarem, ja tego Veigara tu chyba capna. Patrz, już drugi podlos. Ja ci tu pomoga, synek, nie będziesz sam. Nie bój się. A to i jungler od nich, dobra. Też do użyci. Idziemy tu na dół. On mi pewnie tam mojego blue też sksił. W ramach rekompensaty pewnie. Ale coś mi się wydaje, że poszedł na mojego blue. Ty, ale ja... Nie, nie poszedł, poszedł. <gasps> Oni go tam na tym midzie dohasali. O, Borok. Kuźwa, ja cię nie przypilnował. No nic się nie stało, synek, no nic się nie stało. Będziesz miał następną okazję. Mamy radę, nie bój się. Trzeba iść na górę, chłopom pomóc. Mam ulta, więc teraz wlatujemy tam jak... No na pełny! Patrz, jaki po nich! Hasają! Dawaj jeszcze raz! Patrz, jak mi pitła! Tarcza, ale żech kurwa normalnie, jożech przeżył ledwo co! Kuźwa, ten flash to był chyba niepotrzebny. A ona mnie przysztopowała tam przy tym, wiesz... <gasps> Kuźwa, widzieliście to? Ona mnie przysztopowała w moment. Dobra, by trzeba było zaraz jakiego dragona dupnyć, nie? Kaj on jest? Na dole czy u góry? Patrz, Trynda go tam hasło, ja ci zaraz pomoga tam. Poczekaj sam. Pokażemy mu, kaj pieprz rośnie. Nie ma takiego bicia mojego ziomeczka. Patrz, on dostaje ciemiędygi. Mamy ulta. I po tobie już. Hasaj. Hasaj. Padła. <gasps> Veigar, ty chamie. I dostajesz ciemiędygi tak samo, jak i ten twój bohater. Kaj spierdzielosz, do swojej klatki wracaj, a nie. Mamy tu co w tych krzokach? Gówno. Tu trzeba wartka postawić. On się tu panoszą jak nic. Dobra, idziemy po reda.
Obejrzymy, co tu z tego wyjdzie. Ida do ciebie, bo żeś tam tyn dał wykrzyknik, ja? Już ida zaraz. Poczekaj, ja ci dam znać, że ida tam.
On my way. Ally slain.
Ale oni się tu panoszą za bardzo przy tym towerze naszym. Ida. Ida na pełny, już mam ulta. Nie dej się.
Enemy killing spree.
Nie dej się, już ida. Piknie, że go urządził. Nie miał szans żadnych. Dobra, bawcie się tu na tej linii.
The Enchanted Ensemble and Infernal
czternaście osiem, ty oni odbudowują to. Dawaj dragona. Patrz, co tu. A dragon mnie bije, ty. Nie ma ci gańba, że dwóch na jednego jest. Dawaj dragona. Zaro padnie. Piknie. Coś piknego. Kuźwa, już mam tyle kasy, ale będę tu jeszcze łaził. Jeszcze se blue wyznaj. I po robocie. Klepej, klepej tego ryda. Dobra, trzeba rekolować do bazy, bo joje pionek na razie, ja nie mam prawie itemów. <clears throat>
Shut down.
Dawaj mi tego. Ja tu zaro ci pomaga, już mam ulta, zaro tam wlatuje.
The enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
Pełn jest. O, nie zrób se czego, ja?
Enemy rampage. Enemy team has summoned the Enchanted Ensemble.
Co to za ślimor?
Middle turret is under attack.
Kuźwa, to jest ten... Aha, bo on... Dobre. Ja już mówił, że ja nie poznaję tych onych. To jest ten stworek, co w towera go możesz dupnyć. Kuźwa, jak ja tego nie poznaję w ogóle. W ogóle tego nie poznaję, ani. W ogóle, nic a nic. Ale mamy dragona, coś z tego jest. Tu trzeba im te, te szlampy tu położyć, kaś, żeby widzieć, kaj oni są, bo to jest podstawa tej gry.
Jo se reda wezna. Pójdź tu, chamico, niewdzięcznico. Ile jest? szesnaście dwanaście, ty, oni tak straty odrabiają, że to się w pale nie mieści. My to jeszcze wdupimy. Jojda na dół ci pomóc, bo widzę, że tam se nie dajesz za bardzo rady. Pójdź. Pójdź, ogarnymy to razem. On zaraz czeka na ulta, no żeby go... Musimy mu tego ulta rozdupcyć. Bez ulta to jest pionek. Patrz jeszcze. Dupi, koniec po tobie! Kaj spierdzielosz, nie dosz rady. Pa ulta użyje? Oczywiście, że użyje, ale patrz na to! Bum! I nie macie! Coś piknego. Tak trzeba robić. Kuźwa, ja nie mam many. Zaraz tu spuszujemy i się wracą, bo to jest darymne. Dobrze, że tego Nautilusa wziął. Mówiłem, że przyda się jakiś w miarę mocny zawodnik. Im tego towera coś, żeby oni się tu zapewne nie czuli. Klepej to szybko, bo... Zaraz tu któryś przylezie. Dobre jest. Dobra, ja się cofam. Bier se te creepy, bo ja nawet nie mam many. Pancerz, odporność na spowolnienie w walce. Kuźwa, to i tak darymne coś. Ta se wezna. O, o, piknie. Kuźwa, tu nikt tego mida nie pilnuje. No i kuźwa, strategiczno wieża nam padła. Stworka trzeba pilnować, już wszystkie uwalone. Dobra, lecimy. Dawaj ją tu. O kuźwa, Veigar. No zamknij mnie w tej klatce. Kuźwa, ani warda, ani nic. Ja bych ci tego ulta tu posłał i chyba ci pośla. Kuźwa, masz szczęście z tą klatką.
Top turret is under attack.
Dowej ulta i trzaskomy się tu, nie mają szans. Kaj spierdzielosz. Chapej tą. Biją, piknie. I dowej tego smoka, do smoka. Klepać smoka. Matko Bosko, wiecie, są tępi, niech se tam jednego towera spuszują, smok jest ważniejszy. Wszystkiego trzeba uczyć, pierunów. No i teraz można nimi się zająć. Chociaż nie mam many. Ale co z tego? Pyk go. Dup. Kuźwa, ja mam cztery zero, ty. On tu pitnął? Pitnął tu Kaś, patrz, ja go dupna. Bum! <laughs> Kuźwa, jakie ja mam dobre oko, ty. Patrz, Trynda przyszedł się mścić. Ja klepej to, klepej, sam se. <gasps> Patrz, oni tu przyłażą. Trzeba ich, trzeba im to sksić. Nie wiem jeszcze jak, ale trzeba im to sksić ewidentnie. Nashorka jak wezmą, to je ponos. Szybciej! Patrz, jo skrzekasz, Nashora skrze teraz. Bum! <laughs> Coś pięknego! Jaki jo je dobry w ta gra! Jaki jo je dobry w ta gra! Coś pięknego, nie, jo muszę cofnąć se dychnyć. Jo muszę cofnąć se dychnyć, kuźwa, pany. Patrz ta, co tu się odwcyngalo. A patrz, jak straty obronili, ty. dwadzieścia sześć dwadzieścia, synki, mnym... Kuźwa, brać te creepy, szybko zamieniać się w te stworki. Puszować, bo teraz mamy ostatnią szansę. Mamy smoka, mamy Nashora. No teraz to cisnąć, nic więcej. Co to? Widzicie te creepy? Co to biego? Jakiś bębenek? To jest nieporozumienie, ty. dwadzieścia sześć dwadzieścia, oni odrabiają tak szybko straty, że my możemy lygnyć. No pójdź ta tu, gdzie? Do ziomeczka? Gdzie? Do ziomeczka? I tak zdychniesz, bo jo je Nasus! Kuźwa, ale ty mnie normalnie w czterech mnie tu przemucili. Ale tower pod. Nie, tower nie pod, co ja godom. Dobra, ale to jest dobre. To można wydupcyć chyba, nie? Bo to było początkowo i no dobre. Dobra. Bierzemy to, bo tam jak ten. Dobra, okej. To na A D się przyjdą. Idź na górę puszować ten, ten tower. Kuźwa, cóż za emocje tu są.
No i piknie, jak nie, dos- nie dotykasz krawędzi klatki, to on ci nic nie zrobi. Joj, ta tam tym botem, ja? Dolna linia. Ale se wezna reda. A co? Mam te one tego rozdupca w moment. Do góry zaro trzeba iść, bo tam mijo czas już na onego następnego zniewieściałego potworka.
Enemy turret destroyed.
Oni już chyba lygnęli. Ale nie zapomnijcie o wardach. Wardy są potrzebne wszędzie, nawet jak wygrywamy. To są nasze patrzałki na mapa. Dawaj te krypy tu. Patrz, nie udupcył tego krypa, no. Dować, zanim tam przylezą to. Harasować ta wieża. Przecież zaraz tu przylezą, bo... Pa, już idzie, patrz. Po to jest właśnie cholerny ten. O to chodziło z tym wardem. No. Jo widział, że on tam idzie. Tyś pewnie też go widział. I o to chodzi. Wardy są potrzebne. Harasuj to już do końca. Jo to przetrwą. Pikno sprawa. Nic mi nie zrobisz i tak. Ja mam taką tarcza, że patrz jak się rzucili na tego boroka. Jesteś zabity. Dowiedź te creepy. Tu idą creepy już, tu puszujemy górną. Jak są creepy tu, to nie będziemy czekać na te na dole. Haras, szybciej, szybciej. No i piknie. Krótko piłka, koniec tej gry. Ani nie wylezą z tej bazy. A jak wylezą, dostaną ulta na pysk. Dziękuję, do widzenia. Pikno gra, pikno gra. Powiem wam, że, że myślą znowu, że tamta drużyna będzie tak lamić, ale oni, jak widzieliście sami, odrabiali te straty. Mieli szansy, mieli potencjał. No ale niestety grali przeciwko Pavo. No tak już było, niestety, no przykro mi. Przykro mi bardzo. Obejrzymy, jak to tam wyszło ogółem. Ja, ty z tymi kartami najlepszy, ja. No niech ci będzie. Tyś pewnie dużo w brydża grał. Dobra, obejrzymy tabela. siedem jeden, jakie on staty zarąbiste, ty. On ma dwanaście siedem, to czemu on nie M V P? No nie rozumiem tego. Dobra, tam u nich kto lamił najbardziej? Chyba nikt. No ta lamiła na końcu, ale to ona to musi lamić, no bo ona nie ma od zabijania. Dobre, synki dziołuszki, dziękuję, żeście byli, oglądali. Ja was zapraszam do subskrypcji, dania jakaś łapka, reakcja, mi się to przyda fest, żebych mógł nagl-, nakręcać dla was kolejne odcinki. Także trzymtaj się, do zobaczenia w następnym meczyku. Elo!